Najnowsze wydanie notatnika teatralnego zostało poświęcone siedmiu młodym reżyserom, siedmiu wspaniałym. W lutym widzowie teatrów we Wrocławiu i Warszawie obejrzą premiery trójki z nich: Natalii Korczakowskiej, Agnieszki Olsten i Michała Borczucha. Nowa generacja reżyserów śmiało wkroczyła na sceny teatrów w Polsce. Ale czy na pewno możemy mówić o wspólnym głosie jednego pokolenia?
Trudno mi mówić o jakimś pokoleniu. Czuję, że gdzieś się poruszamy po pewnych podobnych rejonach inspiracji, że, że te rejony wrażliwości na, na, na film, na media, na sztukę, na, na, na sztuki wizualne, że, że, że gdzieś z tego czerpiemy. Może, czy możemy tą scenę zacząć właśnie w przerysowaniu, a, a zadbać o to, żeby tutaj, żeby, żeby te, te zdjęcia gdzieś nie były przerysowane.
Tak.
Jeszcze nie zajrzałam do notatnika, więc nie wiem, z kim tą więź miałabym czuć. Każdy ma jakąś zupełnie inną wrażliwość, bo myślę, że Natalia Korczakowska ma tak cudowną absolutnie wrażliwość na fonosferę i takie y, niuanse, co jest szalenie inspirujące. Y, no Wiktor Rubin z zupełnie innej perspektywy, jakiejś socjologicznej do tego podchodzi.
Znaczy dobrze jest zawsze mieć y, świadomość tego, że człowiek nie pochodzi znikąd i że istnieje y, pewien rodzaj zbiorowego doświadczenia w danej dziedzinie sztuki, które y, kształtuje też moje miejsce w teatrze, niezależnie od tego, y, czy tego chcę, czy nie. Staram się po prostu szukać takiego języka, który dla mnie jest y, współczesny i swojego języka. Y, ale też nie jest jakiś wysiłek taki skierowany na to, żeby koniecznie to było coś oryginalnego i nowego.
Bardzo rzadko się zdarzają takie sytuacje, że przychodzę z pewnym takim pomysłem, który jest gotowy od początku do końca, zamknięty, określony, ograniczony i że ja jakby wszystko, wszystko, wszystko bardzo dobrze wiem, jak, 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 się, jak się rozwinie, jak poprowadzę aktorów. Bardzo liczę na aktorów.
Że ona wykonuje w głowie taką pracę, żeby to wy, wyrzucić to, co on powiedział, że tego nie ma.
Ciągle jeszcze dla mnie to jest dziedzina, która budzi moją dziecięcą i olbrzymią ciekawość. Cały czas mam poczucie, że mogę jeszcze wycisnąć z tej, z tej pracy jakieś zupełnie nowe doświadczenia. A inspiracją jest właściwie wszystko.
Ale należy jednak pamiętać o prastarym prawie przyrody, co nie zna kary ani nagrody, lecz jedynie konsekwencje.
Zmierzona wysokość ciała niebieskiego jest zawsze większa od rzeczywistej. Powodem jest jak zwykle kulistość Ziemi.
Jeżdżąc po Europie i patrząc na różne spektakle, myślę, że my naprawdę mamy bardzo, bardzo dobry moment w polskim teatrze, bo cały czas są ludzie, którym bardzo intensywnie na czymś zależy. Cały czas wierzymy, że ten język teatralny jakoś jeszcze może coś powiedzieć. Nie, nie wiem.
Marzena Sadocha i Paweł Sztarbowski, których teksty otwierają ostatnie wydanie notatnika teatralnego, podjęli próbę znalezienia i nazwania tego, co łączy młodych reżyserów.
O pokoleniu można mówić przede wszystkim dlatego, że oni wszyscy urodzili się pod koniec lat siedemdziesiątych. Znaczy nie są z tego samego rocznika, natomiast są w bardzo podobnym wieku, w podobnym czasie kończyli szkoły teatralne, w podobnym czasie debiutowali.
To nie są młodzi barbarzyńcy, którzy przychodzą niszczyć to, co zastali, tylko twórczo czerpią z tradycji z swoich mistrzów, z tego, co było przed nimi. No co tam, mamo? O, wiadomo co. Pokazują szczeliny pęknięcia w teatralnej formie, burzą deziluzję, żeby na tym miejscu, tam gdzie teatr ma swoje niedociągnięcia, tam gdzie teatrowi brak narzędzi, żeby w pełni porwać widza, zbudować coś nowego, zbudować nową jakość.
Nawet kiedy coś jest bardzo na serio, to w, do, dążą ci reżyserzy do tego, żeby to serio jakoś przejaskrawić, wywrócić, pokazać, że to serio też ma drugą stronę.
Prawo do wolności, prawo do własności, prawo do bezpieczeństwa.
Oni y, wyglądają raczej y, z większej perspektywy y, jak y, osobne wyspy, które tworzą jeden archipelag. Y, ale ten y, archipelag jednocześnie ma dużo bardzo ciekawych, nowych rzeczy w praktyce teatralnej, które są świeżym powietrzem, świeżą krwią dla nowego teatru i myślę, że trzeba bardzo docenić i bardzo zaznaczyć obecność właśnie tej siódemki reżyserów na mapie teatralnej Polski.
O przedstawieniach, na które należy się wybrać i o tych, które lepiej omijać z daleka, opowie Temida Stankiewicz-Podhorecka.
Rzecz tyczy zakonu męskiego. Zakonnicy sprowadzają sobie prostytutki, libacje, kotłowanie na ciał, no różne rzeczy tam się dzieją. Nie najciekawsze, poziom, można powiedzieć, sketchu wziętego rodem z Playboya. Teatr na Woli pragnął prawdopodobnie skompromitować Kościół, ale nie udało mu się, ponieważ skompromitował sam siebie. Kościół stoi na stanowisku obrony wartości podstawowych, twardo stoi na stanowisku, a teatr chciał zrobić ukłon w stronę poprawności politycznej. Spektakl monodram Ewy Błaszczyk, oparty na autentycznym zdarzeniu. Amerykańska pisarka przeżyła traumę spowodowaną śmiercią nagłą męża i pogrążeniem w śpiączce swojej córki. Podobne doświadczenia ma przecież Ewa Błaszczyk. Jest to naprawdę wielkie przedstawienie, wielka rola Ewy Błaszczyk i wielki traktat, powiedziałabym, takie studium cierpienia. To się tak rzadko w teatrze dzisiaj zdarza. To jest naprawdę prawdziwy teatr i bardzo zachęcam Państwa do obejrzenia.